Słuchajcie, już dawno, ale to dawno nie musiałem nagrywać tak smutnego filmu. Mianowicie Smok Kacper, nie ma go już z nami. Smok Kacper jest martwy. Znalazłem go dziś leżącego na sofie w salonie. Jest on oskurowany, nie ma żadnych wnętrzności, ktoś po prostu go napadł, wypatroszył. Jest on teraz pusty w środku. Nasz kanał stracił teraz swojego superprowadzącego. Na szczęście w pobliżu byłem ja, Kacper Rietz. Więc witam was, jestem nowym prowadzącym kanału Kacper Rietz. Smok Kacper wchodzi w zapomnienie, a Kacper Rietz prowadzi kanał Kacper Rietz. Janusze Budownictwa, lecimy. Januszem Budownictwa. Wychodzisz ze szkoły, a tu? A tu, kuźwa, rower. <laughs> Rower z bambusa! <laughs> Kolesie zrobili rower z bambusa? W sensie inaczej, kiedy masz komunię świętą i rodzice chcą ci kupić rower, ale brakuje im siana na ramy, ale na opony już mają. Co więc wtedy robią? Robią ci ramę z bambusa, resztę kupują w sklepie i sklejają taśmą. Działa, działa. Więc czy jest tu jakiś powód do hejtowania? Absolutnie nie. Tylko dalej się zastanawiam, skąd w Polsce jest tyle, kurde, drzew bambusowych. W ogóle nie jest ten klimat. Idziecie do lasu, brzozy, sosny, świerki, dęby, buki, ale w jakiej części Polski chodzi się do lasu i widzi się, kurde, bambus? To jest jak jakieś na Podlasiu się zrobiły nagle tropiki, czy o co chodzi? Gdzie do cholery jasnej w Polsce rośnie bambus?
W Warszawie na ulicy Bambusowej. Chłe chłe.
Serio, jeżeli znacie odpowiedź, napiszcie mi proszę w komentarzu. Jeżeli ktoś napisze coś sensownego, poleci serduszko. Takie. Postarajcie się. To Janusze Budownictwa, zlew w naszej szkole. Nie chcę nic mówić, ale zlew w twojej szkole ewidentnie nie kryje zdziwienia. <laughs> Zlew w twojej szkole również jest zszokowany zaistniałą sytuacją. Nie mam pojęcia dlaczego. <gasps> Oj, ale zarąbisty leżak. Co? Ej, to jest to... Wow. Rzadko kiedy coś jest mi w stanie naprawdę zaimponować. Ale zrobienie z wózka leżaka to jest wow. Następnym razem jak pójdę do Kauflandu, Lidla czy czegokolwiek innego na zakupy, to ja w każdym wózku będę widział Transformersa, nie? Podobnie jak wow jest to, że muszę się przed wami czymś pochwalić. Zmieniłem mieszkanie. Najbliższe odcinki będą prowadzone jeszcze ze starego studio, ale potem za 2-3 tygodnie filmy będą pojawiać się już stąd. To tyle w kwestii pierwszej ciekawostki. Drugą jest propozycja, z którą przychodzi Wargaming, czyli firma odpowiedzialna za jedyną w swoim rodzaju darmową grę, pozwalającą na toczenie gigantycznych bitew morskich za pomocą olbrzymich potworów ze stali. Naturalnie chodzi o World of Warships. Mianowicie, od 20 czerwca do 2 sierpnia działa specjalny event tworzony wraz z PayPalem, w którym do wygrania jest masa pieniędzy. Nawet 10 tysięcy.
Euro. Po rozegraniu 15 meczy World of Warships zyskuje się możliwość rekrutacji graczy. Przy czym jeżeli jeszcze nie macie konta, to rejestrując się z linku w opisie możecie zyskać gigantyczny bonus na start. 7-dniowe konto premium, 2,5 miliona kredytów, 200 dublonów, 20 kamuflaży premium i 2 okręty premium. Z taką ilością wyposażenia na start absolutnie nikt wam nie podskoczy. Tak więc gdy już rozegracie 15 meczy, odblokujecie możliwość rekrutacji graczy. Za każdego z nich można zarobić od 10 do 20 euro, w zależności od tego, ilu z nich zachęcimy do gry. I teraz co ciekawe, to nie muszą być to koniecznie nowi gracze. Wystarczy, że uda wam się zachęcić nieaktywnych od co najmniej 90 dni weteranów, a ci, jeśli spełnią wymagane przez regulamin warunki, przyczynią się do wzrostu zarekrutowanych przez was osób. A co za tym idzie, większym zarobkiem dla was. Dodatkową zachętą chciałbym, aby był nowy World of Warships tryb gry Battle Royale. Tak, Battle Royale w World of Warships. Przy czym zacznie się on dopiero 27 czerwca i będzie trwał przez 4 tygodnie. Także czym prędzej przygotujecie swoje okręty, tym lepiej. Po dokładne zasady konkursu oraz rejestrację z bonusami ponownie zapraszam do pierwszych linków w opisie. Mam nadzieję, że dołączycie do wspólnej zabawy i uda wam się zarekrutować jak największą ilość osób. Powodzenia! Janusze budownictwa, system zabezpieczeń w naszej szkole. No stary, jeżeli ty poszedłeś do szkoły, która wygląda jak zakład karny, to podjąłeś zdecydowanie najlepszą decyzję w życiu. Bo wiesz, jeżeli normalnie składasz papiery do, nie wiem, liceum, technikum, zawodówki, to ja nie mam pojęcia, dlaczego ty akurat złożyłeś papiery do poprawczaka. Nawet masz obiekt monitorowany, te śmietniki nawet są monitorowane, żeby nie została przemycona żadna kontrabanda, ani odpowiedzi na kartkówkę. Tak czy inaczej, weź zastanów się jeszcze raz nad swoimi wyborami życiowymi. Naprawdę, jeżeli chodzisz do takiej szkoły, no przynajmniej ja osobiście bym ją zmienił. Do Janusze budownictwa, profesjonalne podtrzymywanie płytek. No i szczerze, co w tym dziwnego? Bierzesz sobie poziomnicę i przywiercasz ją śrubami do ściany. Myślę, że tak robi dokładnie każda osoba, która, <laughs> uwaga, chce żyć na poziomie. Jak chcecie żyć na poziomie, to musicie sobie zamontować poziomnicę w domu. Mój najlepszy żart dzisiaj. Śmiejcie się, ok? Macie się śmiać. W tej chwili. To było śmieszne. Do Januszy budownictwa. A <laughs> to jest gniazdko zamontowane na drzewie. W jednym z poprzednich odcinków było coś takiego jak lampa na drzewie. Jeżeli nie widzieliście, to karta tutaj. Ale teraz idziemy o krok dalej. Ktoś zamontował gniazdko na drzewie. A jakby tego było mało, to ktoś poprowadził piorunochron po tym drzewie, jakby przypadkowo w drzewo kiedyś chciał uderzyć piorun. Janusze budownictwa. Pozdrowienia z Zielonej Szkoły z Władysławowa. Tutaj wjazd dla wózków inwalidzkich. <laughs> Jakiś taki wjazd, kurde, z torem przeszkód. Jeżeli jedziecie na wózku inwalidzkim, to macie super wyzwanie. Mianowicie musicie jechać tylko na dwóch bocznych kołach. Jedziecie bokiem, robicie tutaj slalom i dojeżdżacie do samej góry. Zielona Szkoła w Władysławowie, dziękujemy wam za wkład w komfort życia inwalidów. Janusze budownictwa. Mam wrażenie, że to jest hydrant. Tak, to zdecydowanie jest hydrant. Tylko on coś tak, nie wiem, tak jakoś tak Tak chyba dosyć nisko zamurowany jest, nie? No nie wiem, przynajmniej jakoś osobiście mam takie przeczucie, że tutaj powinna być drożność, a nie kurde zabudowane kostką. Janusze budownictwa, kiedy nie ma budżetu na lampę. O mój Boże, ale to jest przerażające. O mój uff. To wpaja we mnie w pewnym sensie taki strach i niepewność, wiesz? Jakby nie wiem, czy ta sosna z tyłu kryje swój strach, ale mnie to przeraża. Mnie to naprawdę przeraża. Janusze budownictwa, skrzyżowanie na Podlasiu. Kiedy chcesz pewnego dnia rano wyjechać sobie do pracy, stanąć na nowej ścieżce swojej kariery zawodowej, rozwinąć skrzydła na nowych przestrzeniach biznesu, ale coś stoi ci na drodze. Jest to słup energetyczny. Jakby świetne miejsce, żeby go postawić. To nie widzę z tym żadnego problemu. Wóz transmisyjny TVN pobiera materiał na wieczorne fakty. Może to nie są Janusze budownictwa, to są memeszki. Ja was przepraszam, nie? Znalazłem to przypadkiem, ale mi to strasznie rozbawiło. Jeżeli nie oglądaliście ostatniego odcinka memeszków, który wyszedł wczoraj, to tutaj macie link. Polecam serdecznie. Podobnie jak polecam serdecznie konkurs na nowego iPhone'a. A co zrobić, żeby wziąć w nim udział? Pokrótce mówiąc, wystarczy, że zaobserwujecie 5 profili na Instagramie. Bardzo proste. Dokładne zasady konkursu znajdziecie w linku z przypiętego komentarza. Czasu zostało naprawdę niewiele, a nagroda jest bardzo droga. Także polecam się śpieszyć. Do Januszy budownictwa mam kilka. <laughs> Tak, no. Rozumiem, że sytuacja z tym słupem mogła być dość niebezpieczna, ale zabezpieczony w bardzo profesjonalny sposób. Tutaj oto silver tape'em, rzeczą, którą absolutnie każdy powinien mieć w swoim domu. Możecie na przykład zrobić tak, zakleić swoją mordę i nie musicie słyszeć pierdzielenia do końca dnia. Ale w tym przypadku, no, nic da się ująć. Wygląda bezpiecznie. I chwilę musiałem pomyśleć, co to jest, ale to po prostu jest fotoradar. Jakby wizualnie delikatnie różni się od tych, które znamy w Polsce i to mnie zmyliło. Ale jakby szanuję podejście lokalnych mieszkańców, gdyż iż ponieważ w Polsce zostałby zamazany sprayem, a tutaj w Stanach został po prostu ten amerykański fotoradar zasłonięty polskim fotoradarem. <laughs> Tutaj tylko brakuje takiego logo Straż Miejska, nie? I mielibyśmy idealny przykład ich służby dla naszego kraju. Naprawdę, tak by to wyglądało. Do Januszy budownictwa. <laughs> O, widzę, że to jest bardzo profesjonalna. Czekajcie, są huśtawki, są takie huśtawki, ale to się... Karuzela! Tak, wiedziałem, że to ma nazwę. Wiedziałem, że to ma nazwę. Bardzo profesjonalna karuzela. Szczerze nie wiem, czy chciałbym siedzieć na środku, no bo mimo komfortu, które zapewnia to miejsce, to chyba nie jest ono zbyt bezpieczne. Ale jakby tak przerobić całość i zrobić 4 takie fotele zamiast tych tutaj metalowych obwódek, no to kurczę, powiem wam, reszta świata mogłaby się wiele nauczyć. Janusze budownictwa.
Na Podlasiu. Fajnie, że to zaakcentowałeś. To już domyślam się, że możemy spodziewać się czegoś naprawdę niesamowitego. I się nie pomyliłem, bo spodziewamy się garażu na wodzie. To jest, proszę was, nowoczesny, ultramodernistyczny garaż dla łódek. Ma on dach, który zagwarantuje naszym łódkom, które znajdują się w środku, że nie będą musiały mieć styczności z wodą. Tak więc oto jest garaż na wodzie, troszkę ironicznie, ale cóż, Podlasie. Janusz Budownictwa. Oto jak ładnie zbudowali kaloryfer. Oto jak ładnie zrobiłeś to zdjęcie. Bardzo ostre, no. Rzeczywiście bardzo dużo na nim widać. Janusze Budownictwa. Wow, wow, wow. Że co? Nie jest Photoshop? Nie, to nie jest Photoshop. One tutaj wyraźnie mają inne kolory. Lol, to zdjęcie jest oryginalne, to zdjęcie jest prawdziwe. Dlaczego są dwie lampy w jednym miejscu? Co jest? Jakby władzom miasta zależało na tym, żeby lampa była oświetlona również z drugiej strony, to co?
Co?
Jakby nie wiem, gdzie to było zrobione, ale jest ciekawe. Janusze Budownictwa. Nie wiem, co tu się dzieje, ale wiem, że to na pewno sprawa żółwi ninja. Sprawa żółwi ninja. Że są 4 studzienki kanalizacyjne w jednym miejscu, tak? Otóż proszę ciebie, nie. Jesteś w błędzie. Po prostu w to miejsce leci radioaktywne gówno. Dlaczego tak sądzę? Bo całość układa się w znak skażenia radioaktywnego. To po prostu jest studzienka, do której odprowadzane są ścieki z kibla w lokalnym kebabie u Turka. I jest to przygotowane specjalnie dla osób, które myślą sobie: wezmę sobie dzisiaj ostry sos, <laughs> co się może stać?
Z bukietem surówek? A jakie warzywa są w suróweczkach? Kapusta.
Tak jak ja zrobiłem 2 lata temu przy kebabie koło dworca w Wejherowie. To był błąd. To był naprawdę błąd. Ja nie polecam robić czegoś takiego. Nigdy nie bierzcie ostrych sosów do kebaba. Uwierzcie mi. Myślę, że samo logo odpadów radioaktywnych tuż przy kebabie będzie dla was wystarczającym argumentem, żeby mnie posłuchać. Ej, wow. Dobra jest ta bramka. Taka, która nie przepuści zbyt wiele pojazdów. Świetna długość. Naprawdę. I czekajcie, mam super tekst na podryw. Hej mała, mogę być twoją bramką przejazdową? Bo stawiasz mi rogatkę.
Why are we still here?
Boże, dobra, nie, bo ja już naprawdę, ja już bardzo, ale to bardzo nisko upadam. To jest świetny pomysł, żeby zakończyć odcinek. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego, to link zostawiam wam tutaj. Jeżeli dalej nie subskrybujecie kanału, a dotarliście do tego punktu, to wiedzcie, że jest mi naprawdę bardzo przykro, że dalej tak sobie bez subskrypcji oglądacie. Mam nadzieję, że w przyszłości się to na was zemści. Ja nazywam się Kacper Rietz, dziękuję wam ślicznie jeszcze raz, trzymajcie się ciepło. Hej!